No to jest.
Powiem, że wygląda wszystko, jakby już święta były.
No, żywego ducha nie ma.
Żywego ducha nie ma, nic.
No. Wszystko pozamykane. 23. Muzyki. Tak. Jakieś dni muzyki kameralnej.
Ale miasteczko malutkie, ale zobacz, jak czyściutko, jak schludnie, jak...
Pół kościoła.
Za 300 metrów jedź w lewo główną drogą.
Tak, wiem, ale my pojedziemy prosto.
Tak.
Jak się uda.
Tylko muszę patrzeć, czy można.
Czy można właśnie? Tak, on każe skręcić tu.
Ciężarowe nie mogą, ale my... Tam jakby zakaz jest, nie?
To nie,
Jedź w lewo główną drogą.
Nie trzeba skręcić.
no to omijamy ten BARTH całkowicie w takim razie.
Ale może tu, no skręt jest zakazany. A czemu, no?
No tutaj to raczej nie.
Nie można skręcić.
To już tutaj nie ma opcji.
Przygotuj się do skrętu w lewo za 900 metrów.
Niby taka. Było przekreślone, żeby nie jechać. Ale ten pojechał. Może wrócić, zawrócić. Co?
Nie, no to niekoniecznie. Teraz już odbijamy do głównej. No to jak chcesz, to zawróć.
No mogę tu wjechać i zawrócić.
Parking. I spróbować wjechać do miasteczka. Nie ma takiego ruchu, więc tak spokojnie można.
Zmieniam trasę. Zmieniam trasę.
Jak tu wrócisz, tutaj nie wolno było wjechać. Dziwne. To po prostu.
No nie wiem, było przekreślony skręt w prawo. No to... A
Z tamtej strony może, a z tej może?
może tak.
Zmieniam trasę.
Zmieniam trasę. Zmieniam trasę.
China and Thai. Dinner kebab.
To w ogóle zamknięte.
Ale no, co to chiński i
Za
I
tajski
250
teraz tutaj
kebab?
metrów jedź
Tak.
jakby, tak, byśmy
w prawo,
Tak, tak, tak.
musieli gdzieś skręcić.
główną drogą.
Ale zobacz.
Też jest niby, ale skręcają, no nie wiem, o co chodzi, no.
To jedź, jak skręcają, to jedź.
No widzisz, że skręcił i ten kamperem też skręcił.
Zmieniam trasę.
Ale no jest pozamykane.
Za 120 metrów wjedź na rondo.
Autentycznie pozamykane. Może u nich święta się szybciej zaczynają.
Potem skręć w pierwszy zjazd.
Tu rondo będzie i jakby tam byśmy... Ale no...
Mhm.
Tak możemy...
Ale tam zakaz.
Nie, tam nie możesz, czyli możesz tu. Tak, tą drogą i objedziemy tak jakby dookoła ten BARTH.
Tam jest zakaz. Aha. Ten też miał roletę z boku.
Tak.
Markizę.
Powolutku. Tak, oni mają takie sypialenki, nie?
No.
Zmieniam trasę. W następną skręć w prawo. W
To jest
Kubka w krzaki.
następną w prawo.
taki półśrodek, wiesz?
No.
Samochód używany na co dzień a jak trzeba, no to można i się wyspać w nim, nie?
Mhm. Tak, markizę rozłożysz, bo
Zmieniam trasę.
Tak.
markiza jest dobra, bo wiesz, słońce i te.
Tak, no w sumie jak pojedziesz...
Tak, masz, nagrywasz, bo to
Za 160
Tak.
jest naokoło miasta jedziesz.
metrów skręć w lewo. W następną w lewo.
Tak. Jak pojedziesz na kemping, no to się tu prześpisz, tu tego i...
Zobacz, jak te pnące, fajnie.
No.
W następną skręć w lewo. W następną w lewo.
I tu będziemy przy samym morzu.
Zmieniam trasę. Za 140 metrów skręć w prawo. W następną w prawo.
Tu jest nawet parking, można by było przycupnąć.
W następną skręć w prawo. W następną w prawo.
Jeszcze kawałek. A tutaj co tak mokro?
Zmieniam trasę.
Nie wiem.
Tu jaki ładny to hotel chyba.
Za 160 metrów skręć w prawo.
Mhm.
W następną skręć w prawo.
Jest taki port.
Mhm.
Zmieniam trasę.
BARTH. Miejscowość BARTH.
Za 180 metrów skręć w prawo.
No tak przez środek nie przejechaliśmy.
Nie, naokoło objechaliśmy.
Naokoło objechaliśmy ten ryneczek.
Tak, naokoło.
Port Zachód.
Tutaj jakbyś tu gdzieś skręcił, to jest parking. Tu nie, tylko jakby tu.
W następną skręć w prawo.
No tam jest wjazd.
Aha, tam jest, no.
Zmieniam trasę.
Nie tu, tylko tu.
Skręć w drugi skręt w prawo, w następną w prawo.
No ale to nie ma po co, to jest tylko port, no ale jak chcesz to...
No wiesz, no mówisz skręć, no to skręcaj.
Ja nie mówię, że skręć, tylko jakbyś skręcił, to tu jest ten, a tu jest pokazane, że
Tu się meldować.
camper. Tu się meldować.
W bistro tym meldować.
Aha, widzisz. A to co to jest? Volvo takie. No to już się zameldowaliśmy i tak, bo tu chyba pisali, że 10 euro i całą dobę ci pozwalają stać, tak.
A, bo możesz nocować.
Zmieniam trasę.
Ale no to
W
I że są bardzo
jedziemy dalej, tak?
następną skręć w lewo.
tak.
Potem skręć w drugi
Że są grzeczni.
Grzeczni bardzo i <clears throat> że pozwalają.
skręt w lewo.
Bo ja niegrzecznego Niemca widziałem gdzieś, który by ci czegoś nie pozwolił.
Ho, ho, ho.
Sami grzeczni Niemcy wszystko pozwalają, możesz postać, możesz...
Tak, no ale to ktoś też pisał, że bar był nieczynny i stali całą noc, nikt im się nie czepiał, nie?
No teraz też wygląda jak...
Nie.
Nie, jakieś światło jest.
Jaka kula, jaki kościół. A jakby tam do tego kościoła nie da się, nie?
Zmieniam trasę.
Ja wiem, może tam mi się da wjechać. Czekaj, no to wjedźmy, no.
Ale czy się da stanąć? Ja nie będę, ja nie ten, żeby nie było na mnie.
A co to za samochód? Kia taka.
W następną skręć w lewo.
Kija jaka.
Czekaj, bo to jest...
Ale tam nie zaparkujemy. Gdzie? I kościół chyba. A tu jakbyśmy cofnęli.
Cofnąć?
Za free. Nie.
Dla mieszkańców z kartami.
Mhm.
A to masz automat.
No.
Ten.
Dupa to nie dostaniesz.
To musisz kupić ten bilet.
Mhm, bilet. No i wszedłby do kościoła chyba, co? Bilet by kupił na godzinę.
No to jedziemy.
Czy tam staniesz?
No tu, bo tu jest dla
<clears throat>
Przygotuj się do
mieszkańców, tam jest dla
Aha, rozumiem.
skrętu w prawo. Za 550
gości.
Dobrze.
metrów.
Ale tu będziemy wystawać.
Ale umiesz i pisze, no tu prosto, tak?
Złoty 70.
Euro.
No.
A czekaj, tam coś jeszcze 80.
Centów coś. Ale my tutaj, kurde, no, będziemy za bardzo wystawać.
Słabo, nie?
Tam już nie pojedziemy, ale jest co by troszkę.
Ale tam pojadę.
Tak?
No.
Troszkę zdjęć by zrobił, troszkę coś. W końcu w ogóle nie będziesz miał. Ten miasteczko fajne.
O, jakie te. No tu tak nigdzie nie postawisz, bo...
Zmieniam trasę.
Ale kościół raczej nie wygląda na otwarty.
Tak, raczej jest zamknięty. No, nie wygląda.
Ewangelicki.
Wejście na rogu.
Tam, z tamtej strony.
No.
Tutaj. Tutaj jest.
Czekaj, a tu nie można postawić, ale...
Tu nie.
Prywat pisze.
No.
Za 400 metrów skręć w prawo.
A tu?
Wiem, tylko nie wiem, czy czasem nie ma, wiesz, parko.
Parkomatu.
Ale to dla straży pożarnej.
Uuu, tylko. To jedziesz dalej. Poczekaj, no może zobaczę parking w takim razie.
Czekaj, no ale...
W tym BARTH. Poczekaj, poczekaj.
Nie, tu chyba jest zakaz stawiania, wiesz, bo to jest dla straży pożarnej.
Aha. Tu nie ma parkingu oznaczonego. Jest
Ale czekaj, może drugie miejsce jakieś nie dla straży pożarnej. Tam coś jest. Może się...
brama wjazdowa.
Nie, tu może nie zmieszczę się w to.
Tu się nie zmieścisz w to. No co? Gdzie? Jedź dalej. No nie, nie zmieścisz się gdzie.
Co tu pisze? A, to jest dla inwalidy.
A.
Tu brama. Tu dla inwalidy, tu brama.
Przyjdzie przejechać tylko. No jedynie w tym porcie i poprosić, że na godzinę chcesz paczkomat.
A, patrz, i tak masz ten paczkomat, no.
Ale fajne miasteczko.
No, fajne, no jedynie... No może na godzinę by tam pozwolili. W porcie.
No to możemy zawinąć jeszcze raz do tego portu i zapytać, czy godzinkę, bo chcemy zdjęcia tylko porobić i do kościoła wejść, nie? O, tu jest jakiś parking. Był.
Był. Tu też jakiś parking jest.
Mhm. Nie, nie, tu jest sklep jakiś.
Tu.
Tu.
Podjedź, bo nie widzimy go.
Ja...
O, to nie prywatny.
Nie.
Ale tam był chyba sklep. Tak. Rewe.
No.
I no właśnie, do tego Rewe by trzeba było. Tu w prawo.
To też cię, wiesz, oni mają tam ze 2-3 miejsca i jak tego to cię pogonią. Tu w prawo, no.
Myślisz. Stop. Prawo.
Za 30 metrów skręć w prawo.
No to.
No w zasadzie jakbyśmy na pieszo pochodzili, to to samo.
Tak. To samo.
To nie ma sensu chyba, wiesz?
Mhm.
Tu nic więcej nie zobaczysz tutaj, nie tego.
Za 90 metrów wjedź na rondo.
O, tu jest ten Rewe.
Potem skręć w pierwszy zjazd.
Ale ewidentnie ludzie są świąteczni już. A przejechaliśmy przez...
Tu masz Rewę. I co tam?
I miejsca do oporu. A wejść nawet do tego Rewe. Kamper stoi. Cofniesz?
No cofa.
Stop, chyba coś stoi za tobą.
O, coś jest.
To nie skręcisz.
Czekaj, cofnął, cofa.
Cofa, dobra. Sorry, memory. Dobra, co?
Sorry, memo.
Stop. Bo już dalej nie chciał się cofnąć.
No to nawet pewnie tak, Niemcy.
No ci też sobie postawili, obeszli, a my nawet możemy coś...
Ale czy jakiś paczkomat jest, wiesz? Trzeba zobaczyć.
Ale zamknięte sklepy, ty.
Czy jest paczkomat jakiś.
Nie ma.
No to możesz, widzisz, znalazłaś miejsce.
Zmieniam trasę.
Deichmann, Rewe.
A tutaj kto tam cię będzie sprawdzał w święta, jak oni, wiesz. Ale tak blisko podjechałeś, że nie wyjdziesz.
No właśnie, właśnie źle, że tak jak Agacie ktoś postawił.
No.
Ten. Patrz, wszystko zamknięte, no. A dzisiaj jest piątek, piątek.
Wielki Piątek.
No ale no piątek piątkiem, ale u nas się pracuje.
Ale u nas normalnie się pracuje.
W następną kręć ostro w lewo.
Tutaj trzeba postawić idealnie, bo wiesz, jakby Tiago zobaczył, to by powiedział mistrz parkowania.
Tak, prościutko. No. Idziemy, ci powiem. Pozabezpieczać dobrze trzeba i troszkę połazić. Kawałek.